Witam! W ostatnim update'cie Valoranta Sage dostała zmiany i Chamber dostał zmiany, ale na Chambera przyjdzie taki czas i też zrobimy o tym odcinek. Dzisiaj skupimy się na Sage'ce i słuchajcie, w skrócie co się wydarzyło. Jej ściana została zbufowana. Wcześniej mogliśmy ją stawiać na 10 metrów, teraz możemy na 15. Jest to, sami widzicie, że bardzo duża zmiana, no w grze, no jak stawiacie tą ścianę, no to chłopie, stąd postawiłem tam ścianę. I tak samo jest z jej ultem. Wcześniej mogła wskrzeszać na 6 metrów, a teraz może wskrzeszać na 12 metrów, czyli też dwa razy większy zasięg ma na zrezowanie kogoś. Uważam, że jest to mocna zmiana, naprawdę dużo zmienia w grze. Może się wydawać, że tak nie będzie, no ale wyobraźcie sobie sytuację. Trzymacie sobie longa, idą tutaj do was i wy, żeby ścianować, musicie być w tym miejscu. A teraz po update'cie będziecie mogli ześcianować to miejsce, nawet będąc tak daleko. I to jest ogromna zmiana, bo możecie uciec i zająć sobie bezpieczne po prostu miejsce dla siebie. Poza tym mamy jeszcze nową kolekcję w sklepie i jeśli chodzi o moją ocenę, to fajnie się ta piła akurat wyciąga. Animacja wyciągania jest spoko. Gdybym grał Valoranta często, kupiłbym ją na pewno. A jeśli ktoś z was planuje ją kupić, to widzowie pamiętajcie z Instant Gaming. Tutaj jak oglądacie film, zjeżdżacie do opisu, macie linka. Zawsze z mojego linka klikajcie, bo wtedy ja dostaję z tego, widzowie, talary grube. No i macie tu tańsze Valorant Pointsy, co tu dużo mówić. Możecie też kupić gry, nie muszą to być Valorant Pointsy, też macie taniej. A jak już coś kupisz z moim linkiem, to wejdź na mojego Discorda, na kanał z Instant Gaming i tam wyślij dowód na to, że coś kupiłeś. Wtedy będziesz miał szansę wygrać 1000 Valorant Pointsów co miesiąc, bo co miesiąc robię taki konkurs i jedna osoba wygrywa 1000 VP. Więc lecimy już dalej do filmu, a ty wiesz co robić. Znaleziono nam rankeda na Lotusie, fajna mapa. Myślę, że zagramy sobie z dwa rankedy i to będzie taki szybki skrót tego. Same najlepsze akcje.
Why you following me everywhere?
No one is following you.
Co ty kurwa pierdolisz?
Tym, kurwa, o chuj ci chodzi? Okej. I buff, widzicie? Działa. Super. Dajmy tam slowa.
Help me on site, kurwa.
Nice. O to chodzi. Jak coś, to ten Devi u nas to jest taki debil. Nie wiem, czy wam to w ogóle wstawiam do filmu, jak on co on gada, ale no chłopiec, nie wiem, patelnią mu chyba w dzieciństwie przez przypadek ktoś zahaczył i no i wyszło takie coś. Uuu, chcą iść na A, a tutaj A dojeżdżają cały czas przeciwnicy. No ale jak sobie życzycie, to ja wam pomogę, dam wam tutaj tego. Uuu!
Come on, kurwa, pikniesz to kurwa, czy się będziesz tam stał obstrana.
Co ty robisz? Kia, maka paka mi na plecy przyszła. Mata...
Matka Pepka. <laughs> Kto to Pepek i czemu gram na jego matkę? Słyszeliście? Devi znowu jakiś problem w tamtej rundzie miał. Do całego świata.
No i kurwa stoicie jak ten jebany bejturs. Tujecie wszystko.
Sorry, że nie jesteśmy tacy chujowi, że w pierwszej minucie nie wyjebamy.
Kurwa, jesteś taki kurwa chujowy, że ja stój se tam z tyłu, kurwa.
Ale to ty coś czekasz. Ja nic nie mówię, no i co, że jestem chujowy?
Stój se tam.
Stary, ja jestem chujowy, a ty jesteś jeszcze niżej w tabeli niż ja na dueliście.
Stój se tam z tyłu. Jesteś chujowy.
No to jesteś jeszcze bardziej chujowy niż chujowy.
No i co? No i co? No i chociaż nie bejtuję drużyny, kurwa, nie gram pod kile.
Ale to się nie nazywa bejtowanie, że ty się sam nic nie mówisz i masz pretensje, że za to nie idziemy.
Bejtujesz jak szmata, chłopie. A co ty pierdolisz? Ty chłopie stoisz cały czas z tyłu, kurwa, i nic nie robisz.
No bo gram Sage, no na tym polega ta postać. Musisz żyć, żebym ci dał heala.
Jesteś rozjebany, kurwa. Jesteś kurwa w szoku, chłopie, ty nie wiesz, co się dzieje.
140.
Jesteś dziwką i tak.
Do spania, do spania, japa tam Devi. Zmień sobie nick na debil. Widzowie, piękna runda. 16-5, mocne staty.
Ja czemu na każdym filmiku masz kurwa zdjęcie swojego ryja jak z jakimś upośledzonym wyrazem twarzy?
No tak jakoś, a co z tym?
No pytam, nie? Czy to tak naturalnie masz, czy tak udajesz specjalnie?
Nie wiem, zagiąłeś mnie, hejterze. Tu mnie masz.
Przykro ci się zrobiło? Się nie rozpacz, wyglądasz na takiego, co codziennie płacze.
Nie, no nie chcę, stary, dajże spokój, no nie chcę mi się wchodzić w rozmowę z tobą, bo ty pierdolisz cały czas, no dajżeż mi się pograć w grę.
Nie mów do mnie stary.
Przestań mówić na chwilę. Dobra, wykonajmy tutaj taki dojazd. Ze stunami. Po prostu jeden, bo chyba tu nic nie ma. Cześć. Co się stało ze mną? Widzowie, wyłączyłem się. Zaraz będę, spokojnie. Przegrzał się akumulator. Dobrze. Dobra, nie będę go respił. Nie ma co, jest 4 na 1. Raz. Co ty tu... Co on robi? <laughs> Nie wiem, co ten wariat kminił. A, to jest ostatnia runda, to zostawmy sobie Wandala na zmianę. Ciekawe, czy on przez to wyjdzie. Oni będą splitować B. No to mam plan, pójdę tędy. Mam ulta. Dobra, GG! Folwarr MVP 23, 13, 5. Ostatni raz, kiedy my graliśmy w Valoranta, no serio, to miałem Ascendanta 2. I to było gdzieś na początku tego roku, albo pod koniec roku, nie? I pomyślcie, że tyle czasu ja już nie gram w tą grę w sumie. Na przykład w ostatnie 2 miesiące zagrałem jednego rankeda. A kiedyś to było. Kiedyś się streamowało po 4 godziny, 5 godzin, 6 godzin dziennie Valoranta. Ciekawe, jest tu jakiś OG widz tych czasów, pamięta? Taki 2023 wakacje na przykład, nie? Czerwiec. Jak wtedy były daily streamy od 17, Fazer Vedo, graliśmy jakieś premiery, graliśmy i tak dalej. Kurde, to były czasy, jak rekord świata biliśmy w killach w Valorancie. Nie, to już było później. Nie, to rekord Polski, a nie świata był. Na rankedzie, w killach bity, no. A jeszcze wcześniej pobiłem rekord świata na Ascencie, w najszybszy ace na Ascencie. Z broni. Na pewno z Fantoma. I tam jakiś kanał to dodał.
Żeby powiedzieć, żeby... Ej, muszę wam coś pokazać, nie? Dodałem na Instagrama taką <laughs> fotkę z zapowiedzi serwera Minecraft. Dostałem chyba, nie wiem, 15 DM-ów. Co oni mi zrobili? Ja się tak ściąłem? Ja się tak ściąłem? Co ci się stało? Co ci się stało? Dzisiaj w Photoshopie, jak chciałem sobie dodać właśnie ryjka swojego na zapowiedź serwera Minecraft, to mówię tak, a dodam sobie łysinę. Leży. Ale ma śmieszny celownik. Co tu się dzieje? Muszę to skopiować. On jest jeszcze nierówny w ogóle. <laughs> Co tu się dzieje, no? Co to jest za celownik? Poczekaj. Widzicie? On ma nierówno te piksele na środku. To było jak jakaś... Nawet nie wiem co.
One mid.
A! Czemu ja tego ulta wyciągałem? Gdyby nie to, to bym miał szansę tu bardzo duże, no. Kurczę, zaćmiło, zaćmiło Fafika. Aha, nikt nie idzie od nas na A. A something.
One mid. One mid.
No ja zginę, bo kurwa jest Ale im powiedziałem. Radio. Tu radio RMF FM. Witamy wszystkich słuchaczy, nieważne czy na czwórce. Słabo to widzę. I naszło mnie takie przemyślenie. Valorant jako gra jest naprawdę super. Dobrze jest gra zrobiona bardzo, mapy są fajne, skiny są fajne, dobrze jest zbalansowana, ale ci gracze tutaj to jest po prostu porażka. No oni się cały czas na czacie, tu takie błędy logiczne tu następują. Typ wyzywa, mówi, że players diff, gdzie on się sam zalicza do tego, no bo to on też tu gra i też nic nie robi. Dałem dwa heady, jestem już zadowolony, lubię tą grę, kocham, kurde. I mi nie chodzi o to, że gracze są słabi, tylko po prostu mają strasznie słaby mental. Nie stać mnie na operatora. On by się tu bardzo przydał, naprawdę. Ale nie na Sage'ce, no nie na Sage'ce. Isaku, Omen, come here with me. We fight, we fight, we win. I will slow here. Wait with the flash, wait, wait. Flash, okay. It's good. O to chodzi. No i widzowie. Jazda. Beautiful.
10 HP Jett.
Nice. Nice, ja byłem sam, bo ona była AFK, zapomniałem. Udało się. I jeszcze wrócił. Aha, ale on chyba wrócił, żeby bana nie dostać, a tak to się nie ruszać będzie. A ty kurczę, spryciarzu. Cześć. Cześć. Ale to było crazy, jakby mi się to udało. No i on to defuje. Okej. Take the guardian. Bulldog, bulldog, bulldog. Left side bulldog, yeah. Ale fajny efekt to daje. After headshot Jett right side, very low. I can, okay. Let's go out together. 3, 2, 1. Okay, <laughs> never mind, he's stupid. O.
Care heaven.
Both on main, both on main.
Split time. Yes.
Przeżyje? Proszę, proszę, proszę! A to zniknie po starcie rundy? Chyba zniknie, bo by przeciwnicy wzięli, gdyby to tu tak było. You can just go together. Don't be scared because I can ult. Nieważne w jakim stylu, ważne, że zabiłem, tak.
Care flank.
I'm watching.
Both side.
Sage.
Go, go, go here, fight, maybe go be. Cześć. What's up, Beijing? Loud and loud. 9:12, jeśli oglądacie ten film w tym momencie, napiszcie, czy wierzycie w comeback. Jedynka, jeśli... Nie, no po prostu napiszcie, wierzę w comeback, nie wierzę w comeback w komentarzu. Zobaczymy, ilu z was wierzyło, ilu z was nie wierzyło i kto miał rację, którzy mieli rację. Right now. I got you, I got you. Okej, nie mam go. Dobra, GG. No byłem drugi w tabeli, 20 killi na seczce i tak dobry wynik. Więc co, dzisiaj startuje serwer Minecraft, pamiętajcie o tym i zapraszam was tam na ten start. Godzina 18:00 na Twitchu. I pamiętajcie o Instant Gaming, link w opisie, tańsze Valorant Pointsy i gry. Pozdrawiam was wszystkich, to był Fafik. I jeśli jesteś w tym momencie, to napisz pomidor w komentarzu. Zobaczymy, ile osób wytrwało do samego końca filmu.